Idziemy trochę na dwór. Ciacho, Janek zbiera truskawki, a figa buszuje w sadzie. Miałam chwilę zawahania, jak robiliśmy ten sad, czy to jest dobra decyzja. Ale powiem Wam, że teraz nie żałuję. Lubię tutaj przychodzić. Nawet bym tutaj jakąś ławeczkę postawiła z czasem, żeby móc sobie tutaj usiąść. W ubiegłym roku odkurzałam e, odkurzaczem, a w tym roku mam taki sprzęt od męża. Patrzcie, ile nazbieraliśmy z naszego ogródka tylko, prawda? Piękne. Kto tak zorganizował?
Pan Robert się tu postarał.
No.
Ale i tak tamta bryczka lepsza. Trochę, tylko że zimniej.
No tak mnie namawiał, tak mnie namawiał, że mnie namówił. Niestety pogody Grzesiu nie zamówił, jest bardzo zimno i wietrznie. Jesteśmy w miejscowości Jemielno, mniej więcej sto kilometrów od naszego domu, od naszego gospodarstwa. Tam grupa rolników i co my tutaj robimy? Lustracje polowe u pana, u rolnika, który właśnie stosował Bakter X. Będą wykopywane różne rośliny, myte, mierzone, ważone. Jest też mobilne laboratorium, więc dzisiaj takie klimaty mamy.